Cześć, witajcie, ja nazywam się Weronika Bociąg i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak w prosty sposób możecie przemycić odrobinę koloru w Waszych codziennych makijażach. Taki look idealnie sprawdzi się na wiosnę, a do jego wykonania posłużą mi same drogeryjne kosmetyki, a dokładniej kosmetyki marki Rimmel London, tak więc zapraszam. Makijaż zaczynam od podkładu Lasting Finish, jest to naprawdę mega fajny, nawilżający, rozświetlający podkład i jest on w odcieniu 100 Ivory, dodatkowo ma SPF 20, co jest mega super, bo jeśli zdarzy nam się zapomnieć o kremie z filtrem, to podkład nam to rekompensuje. Teraz łapię za korektor z serii Lasting Matte. Jest to naprawdę fantastycznie mocno kryjący korektor, który przy okazji fajnie nawilża i nie obciąża tej okolicy pod okiem. Nakładam go bardzo niewiele, bo naprawdę nie potrzeba dużo tego produktu. Ja używam koloru 001 Illuminator. Jako różu na policzki użyję dzisiaj odrobiny pomadki Stay Satin w odcieniu 130 Yuppie. Używanie pomadek jako róży jest naprawdę mega spoko trikiem, szczególnie kiedy zapomnicie swojego różu na jakiś wyjazd czy coś. Teraz czas na rozświetlenie i łapię za kremowy rozświetlacz. Jest to Glow Stick w odcieniu 001 Bubbly. Jest to nowość marki. Gorąco Wam polecam się zaprzyjaźnić z tym produktem, bo nadaje fantastycznego glow. Wygląda mega zdrowo, mega świeżo. Sięgam ponownie za nasz korektor Lasting Matte i użyję go sobie jako bazy pod nasze cienie. Nakładam odrobinkę i przy pomocy pędzla rozprowadzam na całej powiece. Teraz łapię za paletkę Mini Power w odcieniu 002 Sassy. Są to naprawdę fantastyczne produkty, ponieważ są multizadaniowe. Możecie dzięki takiej malutkiej palecie wykonać makijaż oka, makijaż twarzy, makijaż brwi, co tam chcecie. Łapię teraz za ten jaśniejszy brązowy cień z paletki i takim puchatym pędzlem będę go aplikować na całą powiekę. Skupię się w zewnętrznym kąciku, będę blendować ten cień w załamaniu i trochę ponad załamaniem, ogólnie żeby stworzyć taką chmurkę z tego cienia. Aplikację cienia zawsze zaczynam przy linii rzęs, tam chcę, żeby tego cienia było najwięcej. Jest to też bardzo bezpieczna technika, bo potem im dalej idziemy tym cieniem, tym mniej jest go na pędzlu i łatwiej nam uzyskać takie ładne przejście. Tym cieniem zaznaczamy sobie załamanie, powiększamy optycznie oko. Teraz przy pomocy palca nałożę sobie ten cień na ruchomą powiekę. Łapię za czysty pędzel i blenduję sobie krawędzie, żeby nie było nigdzie ostrego przejścia. Jeśli czujecie potrzebę, możecie przyciemnić jeszcze zewnętrzny kącik. Ja łapię za ten sam pędzel, którym nakładałam jaśniejszy brąz i wezmę trochę tego ciemniejszego. I już tylko tu przy linii rzęs go aplikuję i maksymalnie do załamania powieki. Czas teraz na kolor, więc łapię za paletkę Magnif'Eyes Rainbow Edition. Jest to naprawdę fantastyczna paleta, ma wszystkie kolory, jakie możecie sobie wyobrazić. Ja dzisiaj użyję w tym makijażu koloru różowego, ale tak naprawdę możecie użyć jakiego koloru chcecie. Nieważne jaki macie kolor oczu, jaki macie kolor włosów, jaki macie, nie wiem, odcień skóry. Użyjcie koloru, który po prostu lubicie, który sprawia, że czujecie się fantastycznie. Ja dzisiaj wybieram kolor różowy i małym pędzlem nałożę go na całą dolną powiekę.
Teraz biorę trochę większy pędzel, też biorę trochę cienia i rozblendowuję wszystko ładnie. Łączę z naszym brązem. Drugie oko skończone. Jest to taka, powiedzmy, podstawowa wersja z kolorem, natomiast dla osób, które chciałyby jeszcze bardziej podkręcić ten look i uwielbiają brokat, uwielbiają, kiedy się błyszczy, to mam dla Was coś specjalnego, a mianowicie Wonder Swipe'y. Możecie używać ich jako eyelinerów i rysować graficzne kreski lub cokolwiek sobie wymarzycie, albo możecie nałożyć na powiekę i rozetrzeć palcem i macie wtedy przepiękny, błyszczący cień. Nałożę go, rozetrę palcem i zobaczycie, jakie to proste. Użyję Wonder Swipe'a w odcieniu 009 Mega. Lecimy teraz z tuszem. Sięgam za Scandaleyes Volume On Demand. Jest to oczywiście czarna maskara. Uwielbiam ją, ponieważ mega pogrubia i wydłuża rzęsy. Makijaż oczu skończony, czas więc na dopieszczenie brwi. Sięgam za Brow Pro Micro. Jest to pisak do brwi, którym można wyrysować sobie pojedyncze włoski, daje bardzo naturalny efekt i bardzo go lubię. Jest to produkt, który ratuje mnie zawsze wtedy, kiedy się gdzieś rano śpieszę, tak więc polecam się z nim zaprzyjaźnić. Czas teraz na ostatni element makijażu, czyli na usta. Ja łapię za błyszczyk Oh My Gloss Plump. Jest to numerek 210, a nazwa to 1999. Uwielbiam ten kolor na co dzień, ponieważ pasuje do praktycznie każdego makijażu. A druga sprawa jest taka, że powiększa usta, tak więc ciężko go nie kochać. Makijaż skończony, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że po tym tutorialu chętniej będziecie sięgać po kolorowe cienie i takie rozwiązania w Waszych codziennych makijażach. Bawcie się kolorem, bo naprawdę nie ma nic lepszego. Dziękuję Wam jeszcze raz. Na razie.